Także tak jak widzicie, rozumicie, nowa cecha zauważona u pacjenta przecwelonego, całkowity brak hamulców. Człowiek bez hamulców, człowiek bez zasad, człowiek bez kwasów. <laughs> To z chemii. Był taki kawał na przykład. Taki suchar trochę, nie, o ślepym koniu. Zapytali ślepego konia, czy weźmie udział w biegu z przeszkodami. A ślepy koń powiedział, że nie ma sprawy, przecież on nie widzi żadnych przeszkód w tej sytuacji. No i z przecwelonym to też tak właśnie jest, że on generalnie nie widzi żadnych przeszkód, nie widzi żadnych zasad, na okulary go nie stać, ojca w wychowaniu zabrakło, bo jak wiadomo matka to właściwie tam pierwsze lata tylko jakieś takie, natomiast wzorzec, autorytet zachowań i tak dalej, to o tym wszystkim przeważnie decyduje właśnie w wychowaniu ojciec. Jak brakuje ojca, był kiedyś taki serial na przykład o Januszku, że Januszek też był wychowywany tylko przez samotną matkę. Też był takim słodkim łobuziakiem, że po prostu nie potrafił się zachować w żadnych okolicznościach. Zawsze robił to, czego nie trzeba, nie? Matka cały czas miała z nim zgryzotę. Zachorowywała się, żeby gówniarza wykarmić, ubrać, oprać, zapewnić mu mieszkanie, a ten gnojek tylko jeszcze cały czas pretensje. I to właśnie to tak się zachowuje przecwelony, nie? Że nic sam nie potrafi zrobić. Zobaczcie właśnie te wartości dodane tak zwane, nie? Na szkolnej to na przykład, no faktycznie Barney jest mitomanem, nie? Ale coś tam, jakieś treści, jeżeli on mówi faktycznie, że ma więcej wyświetleń na przykład na pogrzebach osób sławnych niż na samej szkolnej 17, to okej, nie? Może w ogóle trzeba taki podział zrobić, nie? Że ludzie na szkolnej, wokół szkolnej to się dzielą na lateksów. Lateksy to wiadomo, to seksowne osoby, bogate, z sukcesami w życiu. No i na frajerów spod bramki, nie? No to wiadomo, że to obszczymurki, jakieś alkoholicy, ludzie uzależnieni, chorzy psychicznie, bez prawa jazdy często, nie? O, za takie coś to powinni kasować dowody rejestracyjne w motorkach, które przekraczają poziom hałasu, czy w samochodach. Więc tak, przecweleni na przykład nie mają prawa jazdy. Może w ogóle na przykład Ameryka taka jest, że tam ważniejsze jest prawo jazdy niż dowód, nie? Więc YouTube powinien wprowadzić coś takiego, że na przykład bez ważnego prawa jazdy nie masz prawa publikować nic na YouTubie. <laughs> Jaki odsiew byłby, kurna, psychopatów, nie? No przecwalony to już wiadomo by było, że dożywotnio tylko mógłby sobie podglądać, a nie tam mitomanić, nie? Jest jakiś pomysł, no. <clears throat> No bo przecież on na przykład bez kontentu o mnie to tam nic do powiedzenia, nic do przekazania. No ale jak w końcu podliczymy go za te prawa autorskie, to straci wszystko, chociaż nic nie ma, bo wiadomo, osoba uzależniona, ubezwłasnowolniona, przepraszam, tam pod opieką opiekunki. Ale to i mieszkanko mamusi, jedno i drugie trzeba będzie sprzedać, także. No ale wiecie, za głupotę ktoś płaci, nie? Sprawca płaci. Ostatecznie to tylko wszystko to niestety jest ze szkodą dla sprawcy. Dla nikogo innego, no nikomu bardziej nie szkodzi osoba chora psychicznie niż sama sobie, nie? Potrafią na przykład przecież walić głową w ściany, depresja, jakieś samobójstwa i tak dalej, nie? Alkoholizm, palenie papierosów, no to wszystko właśnie nie potrafią spokojnie oddychać na przykład bez papierosa. Nie potrafią jeść normalnie, jedzą jakieś gówna jak kebaby, nie potrafią się zachowywać, nie mają jakichś zainteresowań, celu w życiu, sensu. To są właśnie osoby pogubione, chore psychicznie i tak dalej, i tak dalej. Niestety. A my przyjechaliśmy do centrum Białegostoku.